Czy sztywne narty są zawsze lepszym wyborem dla dobrze jeżdżących narciarzy? Takie pytanie zadał jeden z naszych widzów i postaramy się przyjrzeć problemowi nieco głębiej, tak żeby dać Wam optymalną odpowiedź. Cześć, tu Tomek Kurdziel z kanału NTN Snow and More. Dzisiaj będziemy mówili o sztywności nart. Zaznaczam i podkreślam raz jeszcze sztywności, a nie twardości. To są zupełnie dwie inne cechy, więc będziemy mówili o sztywności nart i ich wpływie na to, jak na tych nartach nam się jeździ. Były dwa pytania od widzów. Pierwsze dotyczyło, dlaczego nie dokonujemy pomiarów sztywności nart, zarówno wzdłużnej, jak i poprzecznej, i nie dodajemy tych informacji do testów. Drugie pytanie było na temat, czy sztywniejsze narty to narty zawsze bardziej dynamiczne i zawsze bardziej ekscytujące do jazdy, zakładając, że ktoś potrafi na takich nartach jeździć. A więc postaram się w tym materiale odpowiedzieć na te dwa pytania oraz rozszerzyć go o kilka innych aspektów. Przy czym chciałbym Wam na początku powiedzieć, że być może narciarze zbyt wielką wagę przywiązują do sztywności nart. Myślę, że odpowiadając na pytanie pierwszego z widzów, indeksowanie nart na zasadzie opisywanie ich, jak były sztywne i jak można to zmierzyć i jakie wartości wykazywały na naszym ewentualnym przyrządzie do mierzenia sztywności, nie miałoby większego sensu, dlatego że sztywność nart jest tylko jednym z parametrów, który wpływa na ich jakość i na to, jak one zachowują się na śniegu. Oczywiście sztywność nart wzdłużną i poprzeczną można zmierzyć. Mierzy się to bardzo prosto. Mam tutaj przed sobą narty juniorskie, żeby było mi je łatwiej uginać. Chodzi o to, żeby takie narty podeprzeć w dwóch punktach. Jeżeli mierzymy narty o jednakowej długości, to podpieramy je mierząc od środka, tam gdzie jest znacznik środka butów, tak żeby, no bo są różne kształty dziobów i różna geometria nart, a więc powiedzmy od tego znacznika do przodu 70 cm i do tyłu 50 cm. Podpieramy narty w tych dwóch punktach, obciążamy to obciążnikiem załóżmy 50 kg i możemy zmierzyć i porównać z innymi nartami o tej samej długości, jaka będzie strzałka ugięcia. Zmierzenie sztywności nart, wzdłużnej sztywności nart nie stanowi najmniejszego problemu. Zmierzenie poprzecznej sztywności nart wymagałoby już przyrządu. Na początku może czym jest sztywność wzdłużna i poprzeczna, więc żeby sztywność wzdłużna to jest to, jak narta przeciwstawia się siłom działającym na nią w skręcie w tej płaszczyźnie. Widzicie, ja teraz potrafię tę nartę ugiąć, ciągnąc dziób do góry, Podczas jazdy odbywa się to nieco odwrotnie, to znaczy my obciążamy narty w skręcie i one się wyginają w łuk w całym przebiegu skrętu. Druga sztywność to jest sztywność poprzeczna, to znaczy jak odporna jest narta na skręcanie pod działaniem sił w skręcie. Jest to wartość bardzo kluczowa dla niektórych parametrów i dla jakości nart, na których jeździmy. No więc, jak już wspomniałem, zmierzenie wzdłużnej sztywności nie powinno przysparzać jakichkolwiek problemów. Można to wykonać za pomocą dwóch krzeseł, obciążnika o dowolnej wadze, bylebyśmy tylko porównywali narty o tej samej długości i tak samo podparte. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zmierzyć sztywność poprzeczną, jest to sprawa trochę bardziej skomplikowana. Musielibyśmy na przykład w imadle zablokować narty w określonym położeniu, a następnie skręcać dziób za pomocą na przykład przyłożenia siły 10 newtonów i zobaczyć, jak daleko możemy odkształcić dzioby, tak żeby one nie były w płaszczyźnie z miejscem, gdzie te narty są zamontowane na stałe. No, myślę, że do tego wymagało, to taki pomiar wymagałby stworzenia specjalnego przyrządu. I od razu powiem, nie będziemy takich przyrządów tworzyć, nie będziemy podawać wartości sztywności nart ani wzdłużnej, ani poprzecznej w naszych testach, dlatego że ja osobiście uważam, że te wartości są dla nikogo nieprzydatne. Jak już wspominałem wcześniej, to jak narty zachowują się na śniegu, w jaki sposób jeżdżą, czy jeździ się na nich dobrze, czy źle, to nie jest tylko sprawa sztywności. To jest sprawa wielu parametrów, na przykład geometrii, na przykład materiału, z którego te narty zostały użyte, na przykład stosu rozkładu fleksu, ja to nazywam rozkładem fleksu, to znaczy czy narty są bardziej elastyczne w części dziobowej, czy sztywniejsze pod butem, czy sztywniejsze z tyłu, czy bardziej elastyczne z tyłu. I to wszystko ma ogromne znaczenie. Geometria oczywiście. Jeżeli będziemy mieli narty bardziej taliowane, no to te narty, jeżeli stworzymy je i one będą zbyt sztywne, nie będzie się na nich dobrze jeździło. O tym za chwilę dlaczego. W każdym razie te wszystkie parametry tworzą łącznie, pracując ze sobą, dopiero prawdziwe, dobre narty. Tak więc nie można powiedzieć jednoznacznie, że narty sztywniejsze będą nartami lepszymi do jazdy dla dobrych narciarzy. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli sztywniejsze konstrukcje, konstrukcje wykonane na przykład oparte na rdzeniu drewnianym z dwoma warstwami aluminium, z jakimiś tam elementami, które wzmacniają konstrukcję, szczególnie w osi poprzecznej, to takie narty mogą być bardziej dynamiczne, o ile będziemy potrafili je ugiąć w skręcie.
Dlatego, że wszystko zależy również od naszej masy, od naszych umiejętności. A więc, rozwijając dalej temat. W trakcie przebiegu skrętu, ja postaram się to pokazać, aczkolwiek nie wiem, jak bardzo mi to wyjdzie. Zobaczcie, że dzioby i piętki nart są szersze niż część pod butem. Tym samym, żeby narty jeździły harmonijnie, żeby jeździły dobrze, żeby miały takie uczucie, że one współpracują z nami, a nie musimy z nimi walczyć, w trakcie przebiegu skrętu musimy być w stanie docisnąć tę część, która jest na odcinku pod butem, do śniegu, do podłoża. Co więcej, jeżeli narty będą wystarczająco elastyczne, ja je często nazywam plastycznymi, to będziemy mogli zacieśnić skręt poprzez mocniejsze dociśnięcie nart, dlatego że one się wygną bardziej, nie tylko do swojego promienia. Tym samym jesteśmy w stanie regulować promień jazdy za pomocą docisku w skręcie. Co natomiast stanie się, jeżeli takie narty będą dla narciarza zbyt sztywne, to znaczy będą albo nieodpowiednio dobrane do jego masy, albo taki narciarz nie będzie miał odpowiedniej wiedzy, jak kumulować energię w trakcie przebiegu skrętu. Otóż wtedy, też mam nadzieję, że będzie to widać, jak zobaczycie, będzie jazda odbywać się wyłącznie na tych częściach krawędzi, które są z przodu i z tyłu. I wtedy takie narty zachowują się bardzo nieharmonijnie. Mamy wrażenie, że one zaczepiają dziobami, że nie chcą puścić na końcu skrętu, że są niestabilne. Czasami nawet niektórzy narciarze mają wrażenie, że takie narty nie trzymają na twardym podłożu, pomimo tego, że są bardzo sztywne w obu osiach. To, co jest bardzo zasadnicze, takie narty, jakie ja lubię najbardziej, znowu oczywiście daję siebie jako przykład, no bo jest mi najbliższy sercu. Ja lubię narty, które są w miarę elastyczne w osi podłużnej, a bardzo sztywne w osi poprzecznej, dlatego że takie narty dobrze trzymają na śniegu, ja dobrze czuję krawędź, takie narty są plastyczne, ja mogę regulować promień skrętu. Ja po prostu takie narty bardziej lubię. Teraz zobaczmy, co może się wydarzyć, jeżeli będziemy mieli nierównomierny rozkład fleksu. Jeżeli na przykład będziemy mieli bardzo elastyczne dzioby, które dobrze będą tłumiły nierówności, no bo jeżeli te dzioby będą z przodu bardzo sztywne, no to każda nierówność, która jest na stoku, będzie w jakiś sposób podbijała nartę. Poprzez nartę będzie to przechodziło na nasze buty. Nasze buty będą uderzały o piszczele, ta jazda dla nas nie będzie komfortowa. A więc te narty, które mają trochę bardziej miękkie przody, są nartami trochę bardziej komfortowymi, które lepiej wybierają nierówności, lepiej te nierówności tłumią. Natomiast jeżeli będziemy mieli Za zbyt sztywne piętki, szczególnie dotyczy to nart bardzo mocno taliowanych, na przykład pamiętam, były takie lata temu slalomki jednej z wiodących firm na rynku, które miały bardzo szerokie piętki i narty te były bardzo, bardzo sztywne. I teraz w momencie, kiedy kończyliśmy skręt, to ja na przykład na tych nartach miałem kłopoty z dociśnięciem piętki do śniegu i miałem wrażenie, że wlokę za sobą po śniegu ostrogi. Że te narty są tak sztywne, zarówno w osi wzdłużnej, jak i poprzecznej, że w ogóle nie chciały się poddać mojemu obciążeniu. Ja miałem wrażenie, że na tych nartach jestem strasznie wolny, bo po pierwsze nie mogłem ich uwalniać szybko z krawędzi na końcu skrętu, po drugie miałem wrażenie, że one dosłownie hamują, tak jak hamują ostrogi podczas jazdy na krawędziach. Więc tutaj mamy rozkład fleksu i wpływ sztywności nart, wzdłużnej sztywności nart na to, jakie mamy wrażenia na śniegu. Jakie z kolei wrażenia możemy mieć przy nieodpowiedniej dla nas sztywności poprzecznej? No, to jest tak zwane wybaczanie błędów przez narty. To znaczy narty, które się wichrują, jeszcze raz postaram się to pokazać, to znaczy narty, które jesteśmy stosunkowo łatwo w stanie skręcić w przebiegu skrętu, są nartami, które znacznie lepiej wybaczają błędy. To znaczy, w momencie, kiedy mamy do czynienia z narciarzami, którzy nie są na jakimś wysokim poziomie zaawansowania, na takich nartach jest im jeździć o wiele łatwiej, dlatego że w momencie, kiedy zrobią jakiś błąd, w momencie, kiedy, nie wiem, zdarzy im się pozostać zbyt długo na krawędziach, znacznie łatwiej jest na takich nartach uwolnić krawędzie i znacznie łatwiej jest przejść w następny skręt. Natomiast takie narty muszą oczywiście trochę gorzej trzymać na twardym podłożu, ponieważ pod wpływem sił działających w skręcie będą się wichrować, a tym samym będą przody i dzioby i piętki tych nart po prostu puszczać w skręcie. Natomiast dla ludzi o zaawansowanej technice jazdy narty sztywne w osi poprzecznej są bardzo dobrymi nartami do jazdy, dlatego że one są szalenie precyzyjne. Ale za sztywność narty nie odpowiada tylko materiał, z którego zostały wykonane, ale również sztywność ścianek bocznych. Tutaj mamy ścianki boczne, to są narty sportowe, juniorskie, ale sportowe, więc one są dosyć sztywne. Ja powiem Wam taką ciekawostkę. Kilka lat temu firma Stöckli robiła narty na podstawie tego samego wzoru, to znaczy tego samego tak zwanego moldu. W fabryce to jest forma, w której buduje się narty, o dwóch różnych konstrukcjach. A w zasadzie jedyną zmianą konstrukcyjną, która była, to było zastosowanie ścianek bocznych w konstrukcji sportowej z fenolu, czyli takiej jak tutaj, plastikowych, natomiast w konstrukcji nart dla osób jeżdżących rekreacyjnie. To był taki model mocno zaawansowany, on się nazywał O2, potem O3.
W tych nartach były zastosowane ścianki boczne wykonane z bambusa, a więc znacznie bardziej miękkiego i plastycznego materiału niż fenol. I te narty jeździły zupełnie odmiennie. Pomimo tego, że jedyną zmianą było zastosowanie innego materiału ścianek bocznych. Podobnie jest teraz w firmie Stöckli. Model WRT jest robiony w dwóch różnych sztywnościach, w zasadzie tylko ścianek bocznych. No i ten model WRT Pro to są narty, które mają sztywniejsze ścianki boczne i jazda na nich jest znacznie bardziej precyzyjna, ale również wymaga od nas o wiele więcej techniki i zaangażowania. A więc tak niewielka zmiana może spowodować już dosyć poważne następstwa, jeżeli chodzi o zachowanie się nart na śniegu. Teraz wpływ, jaki ma konstrukcja nart na sztywność wzdłużną i poprzeczną, jest oczywisty. Narty zbudowane na rdzeniach drewnianych to są narty, które są do tej pory nadal najlepszymi nartami, jakie są na rynku. Dlatego, że drewno ma taką właściwość, że można je zginać i prostować wiele razy, o wiele więcej razy niż na przykład płytę metalową, czy na przykład wypełnienie z pianki. Drewno nie traci swoich właściwości tak szybko jak inne materiały. Ma też bardzo dużą sprężystość, stąd na przykład łuki wykonuje się też na bazie drewna. I wszystko to powoduje, że narty zbudowane w oparciu o rdzeń drewniany są nartami bardzo dobrymi i nartami, których żywotność jest również bardzo duża. Do tego, do rdzenia doklejamy dwie warstwy aluminium w celu zwiększenia właśnie sztywności poprzecznej z góry i z dołu. No i mamy sportowe narty o konstrukcji sandwich. Do tego doklejone są ścianki boczne. W zasadzie nic więcej tam nie ma. Natomiast jeżeli chcemy mieć narty do jakiegokolwiek innego zastosowania, no to nie potrzebujemy aż tylu materiałów. Wiele nart freeride'owych nie ma w ogóle warstw aluminium. Albo jedynie warstwę aluminium na odcinku pod butem, tak żeby można było przykręcić wiązania. Wiele nart All Mountain ma tylko jedną warstwę aluminium, dlatego że te narty użytkowane w różnym terenie, na różnych śniegach, mają za zadanie również dobrze tłumić wibracje czy tłumić nierówności stoku. Tak jak zawieszenie w samochodzie czy w motocyklu, które musi, czy w rowerze górskim, które musi pracować na wybojach, tak również pracują właśnie narty, które mają tylko jedną warstwę aluminium. Drewno natomiast ma jeden problem. Otóż jest materiałem, który nie jest identyczny. Nawet jeżeli wykonamy rdzeń drewniany, sklejony powiedzmy z 15 czy 20 listewek, to i tak gęstość jednego rdzenia będzie się różnić minimalnie od gęstości drugiego rdzenia.
W nartach rekreacyjnych nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeżeli zmierzymy sztywność nart, to zwykle ta ich sztywność minimalnie się od siebie różni. Gorzej jest w przypadku wielkiego sportu, gdzie zawodnicy oczekują powtarzalności. To znaczy, po pierwsze, że ich obie narty w jednej pary będą miały takie same właściwości, a poza tym, że jeżeli te narty zużyją, to następna para nart będzie miała też takie same właściwości. Stąd na przykład jest w fabrykach, które produkują narty do zawodów, tak zwane indeksowanie nart. To znaczy, robi się pomiary sztywności podłużnej przede wszystkim. Nie wiem, czy firmy wykonują również badania sztywności poprzecznej, po prostu tego nie wiem. Ale sztywności podłużnej wiem na pewno, że tak się robi. I teraz w zależności od tego, jak te narty się uginają pod obciążeniem, dobiera się je w pary. To znaczy narty w trakcie produkcji nie dostają swojego numeru seryjnego, tylko są wyprodukowane w jakiejś tam liczbie, następnie dobiera się je w pary i za pomocą niezmywalnego mazaczka pisze się na nich numer oraz indeks sztywności często, to znaczy czy są to narty sztywne, średnio sztywne, czy raczej bardziej elastyczne. Tak więc nie zawsze, bo też różni zawodnicy mają różne oczekiwania. Niektórzy wolą jeździć na nartach bardzo sztywnych, które dają im dobrą dynamikę, dobre odbicie, dobre trzymanie, są zawodnikami o dużej masie. Inni wolą narty znacznie bardziej elastyczne, które będą lepiej układały się do terenu, które będą bardziej plastyczne w skrętach, które będzie można jakby trochę lepiej wykorzystać w trakcie przebiegu skrętu, regulując promień skrętu ciętego, ale za to będą miały na przykład mniejszą dynamikę na wyjściu ze skrętu. Tak więc tutaj sama sztywność myślę, że nie wpływa na jakość nart. Ważne są własne preferencje oraz to, jakie narty mają pozostałe parametry, to znaczy geometrię, budowę itd., itd. Taka rada. Nie zaprzątajcie sobie zbytnio sztywnością głowy. Wiem, że jest to temat, który pojawia się bardzo często w dyskusjach pomiędzy narciarzami. A moje narty są takie twarde, a twoje są takie miękkie. Nie, to nie ma żadnego znaczenia. To jest szereg innych parametrów, które mogą powodować, że narty te, które są bardziej elastyczne, które wydają nam się pod ręką mniej dynamiczne, będą sprawowały się na trasie znacznie lepiej od nart, które są bardzo sztywne, bo na przykład do nich jeszcze nie dorośliśmy i nie potrafimy wykorzystać ich potencjału. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to oczywiście łapka w górę, zrób subskrypcję, zamów papierowego NTN-a, dowiesz się z niego o bardzo wielu ciekawych rzeczach. Pozdrawiamy naszych patronów, namawiamy osoby, które nie są naszymi patronami, do tego, żeby patronami zostały, tak abyśmy mogli dalej tworzyć nasze produkcje. Wszystkie niezbędne linki są w komentarzu pod materiałem. Dziękuję.